Teatrzyk Piąty Element Studio, Klan Przemytników Rzeżuchy przedstawia przedstawienie pod tytułem Teletubiś pedał, Teletubiś pedał, Teletubiś pedał, Teletubiś pedał, Teletubiś pedał, Co? Teletubiś pedał, Teletubiś pedał, Jak? Co? Teletubiś pedał, co? Ej, ej.
Bom dał wszystkim polskim dzieciom trochę śmiechu i radości.
Miały być bajki, a są pedały, ej. Pedał to wróbelek, ćwir, ćwirek. Pedałem jest muchomorek i żwirek. Pedał. Tytus to pedał, Romek i Atomek gej, a pedofil to papcio chmiel. Reksio pedał, Pankrac pedał, Smerfy pedał, Rumcajs pedał, Gucio pedał, Mumin pedał, Gumiś pedał, Guli pedał, Tik-tak pedał, Plastuś pedał, Pankleks pedał, Kulfon pedał, Bonifac pedał, Filemon pedał, Bolek pedał, Lolek też. Pedałami są też misie, <laughs> wiedzą o tym wszyscy w PiSie. Zdaje mi się, że uszatek i puchatek, nawet kurwa miś puszapek. Jogi i kolargol to gejów paczka, może pedałem jest kaczka dziwaczka. Teletubiś pedał, Teletubiś pedał, Teletubiś pedał, Teletubiś pedał, Teletubiś pedał, Co? Teletubiś pedał, Teletubiś pedał, Jak? Co? Teletubiś pedał, co? Ej, ej.
Gryzły się kaczki okropnie. A niech tę kaczkę gęś kopnie.